Dobry wieczór. <clears throat> Ta, przy telefonie?
Z Rafałem Kosno rozmawiam. Aha. Czy u pana można kupić produkt kudzu?
Nie, nie można kupić. Na stronie kudzu kropka p l można kupić.
Aha, w taki sposób.
Tak.
Aha.
Ja tylko informowałem, że wiem, że alkoholikom, osobom uzależnionym od papierosów to pomaga na przykład w pozbyciu się.
A mam jeszcze takie pytanie, a czemu pan właśnie dalej używa kanału zmarłego Wojtka?
Yy, używam go do tego, żeby właśnie mówić ludziom, że jak jesteś osobą uzależnioną, pijesz alkohol, to umrzesz. Ostrzegam przed patologią.
No ja rozumiem, ale z drugiej strony nie uważa pan, że to jest trochę właśnie no, tak pewne używanie dalej kanału zmarłych i zarabiania na tym?
Nie, nie uważam. Uważam, że to jest dobre. Uważam, że to jest dobre pomagać ludziom, żeby po prostu uratowali się przed śmiercią.
Aha, rozumiem. A to dlaczego monetyzacja dalej jest włączona na kanale i pan zarabia właśnie na tym filmach?
Hmm? Ja nie zarabiam nic na tym kanale.
No skoro pan korzysta z kanału, no tak to jak pan zarabiać?
Kanał zarabia tam jakieś sto złotych miesięcznie i to wszystko idzie na spłatę, na przykład, nie wiem, ostatnio rachunku za prąd w wysokości tysiąc pięćset złotych, który Wojtek przed śmiercią nie zapłacił. Także jeszcze długo, długo ten kanał by musiał działać, żeby yy, pokrył koszt.
No ale już kto inny Manowiczem, to dlaczego Wojtek zmarły i płaci za prąd?
Je- jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
Czemu Wojtek zmarły musi jeszcze wyrównywać rachunki za prąd, skoro Krzysztof Kononowicz ma innego opiekuna?
Nie, nie, ale to mówimy o tym rachunku, który on w Sędziszowie yy, nakręcił.
Aha, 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 no, no dobrze.
O tym mówimy rachunku. No przecież Major ostatnie miesiące już nie mieszkał na Szkolnej, tylko mieszkał w Sędziszowie. I, i tam za nic nie płacił praktycznie.
Też zarabia pieniądze tak, to i myślę, że Jacek Haraś, myślę, że powinien sam to uregulować.
Nie, ja myślę, że wiesz, że jeżeli przyjmujesz kogoś do domu za darmo, chcesz mu pomóc, a ten ktoś mówi, że yy, najpierw mówi, że chce się leczyć, że dlatego chce wyjechać z Białegostoku, bo to pije przez Kononowicza, a potem się okazuje, że jednak chciałby robić takie lajty jak na przykład Daniel Magical, bo z tego są pieniądze, bo jak robił lajty spokojne, to wszyscy jego widzowie pisali, że jest nuda i nie będą mu wpłacać pieniędzy i że nie będą tego oglądać, więc wiesz, no myślę po prostu, że to był jego wybór. Zresztą nie wiem, czy wiesz, on siedem dni przed śmiercią, nie, to trochę więcej, był w szpitalu, bo już od dłuższego czasu wymiotował krwią. Jacek Haraś go wysłał do szpitala, wezwał karetkę do niego i on nakrzyczał na całą rodzinę, że sobie nie życzy, wypisał się ze szpitala na własne życzenie, nie chciał zostać w szpitalu, leczyć się na obserwację, nawet na badania, żeby ustalić, dlaczego wymiotuje krwią, bo po prostu był osobą uzależnioną i jego nie interesował stan zdrowia, chciał pić.
Ja rozumiem, właśnie ja to wszystko rozumiem, ale to sam oglądałem te lajty i, i doskonale pamiętam, kto dolewał właśnie mu spirytusu, twierdząc, twierdząc, że to wódka i że pił właśnie, no to ja też
Tak, bo Wojtek, bo Wojtek chciał, żeby te lajty tak wyglądały.
no ale no właśnie.
No, ja bym nie wlewał spirytusu, wiesz.
Yy, oglądałeś na przykład inne filmy z Majorem, jak go tam wozili na przykład na wycieczki w góry, albo jak tam jeździł B M W, chodził na różne wycieczki do szkoły i tak dalej. Oglądałeś te filmy, czy nie oglądałeś?
Tak, tak, jasne, no.
No. Ale widzisz, niestety jego widzowie nie chcieli oglądać tego rodzaju filmów, interesowało ich patostreaming po prostu. No.
No, ale ale jeśli siedział na szkolnej, no to myślę, że do dzisiaj dnia by żył właśnie, ale właśnie.
Ja wręcz przeciwnie, uważam, że jeżeli on by został na szkolnej, to oni z Kononowiczem by się pozabijali, bo tam już było wielokrotnie awantury, policja ich musiała rozdzielać i tak dalej.
Także zobaczymy w ogóle, czy, czy właśnie czy Sławomir Nowak właśnie zaprosi właśnie Krzysztofa Kononowicza do siebie może na, na święta, żeby po prostu ten człowiek nie siedział sam w Wigilię w pierwszy dzień świąt, także
Ale to wiesz, zależy od Krzyśka tak naprawdę. <laughs> Czy Krzysiek chce, czy nie. A Krzysiek często ma takie humory na przykład, że pamiętam na przykład w tamtym roku, w, jak jeszcze chyba Major żył właśnie, to ja tam mówiłem, że na przykład przyjadę też, albo Jacek to samo mówił, że przyjedzie, a Krzysiek raz chciał, raz nie chciał.
no,
To wiesz, to niestety, no to, to nie są łatwe tematy, że tak powiem. To nie jest taka normalna osoba, że tak powiem, że przywieziesz, on ci podziękuje i tak dalej. To jest...
ja wiem, że to nie jest normalna osoba, także ona ma jakieś na pewno zaburzenia psychiczne, no i, no i trzeba to stwierdzić, no, że zarabiacie właśnie na tym człowieku właśnie, no nawet na...
Mhm. Nie, to trzeba stwierdzić, że od dwudziestu lat państwo polskie, bo ja go znam bardzo długo, od co najmniej dwudziestu lat, jak zresztą wielu białostoczan, nie? Nie wiem, ty pewnie nie jesteś z Białegostoku, więc może go nie znasz osobiście, nie?
Nie, nie, nie.
No więc właśnie, więc ludzie w Białymstoku znają go od wielu lat, bo przecież trudno nie napotkać takiej osoby w autobusach i tak dalej. Jeździł po urzędach, chodził na różne spotkania, więc od dwudziestu lat y, żaden urząd czy szpital nie chce mu pomóc jakoś tak, żeby, nie wiem, postawić go. Zasiłek w wysokości trzystu złotych miesięcznie, który dostawał, starczał mu na dwa dni, bo on zaraz wydawał te pieniądze, więc bez nagrywania filmów z tym kanałem, ja przecież nie prowadzę też tego kanału, więc mówię obiektywnie jako dziennikarz, który po prostu widzi, kto pomaga, kto hejtuje, kto na przykład, wiesz, próbował wepchnąć Kononowiczowi, jak zamknął go do szpitala, jakieś dokumenty, żeby Kononowicz zrzekł się swojego, wiesz, majątku, żeby ustanowił kogoś pełnomocnikiem do zażądania majątku, chciał przejąć jego dom i tak dalej, a kto prowadzi kanał, pomaga mu, wiesz, dzięki czemu Kononowicz ma co jeść, ma za co kupić leki i tak dalej, nie, więc
Tak, tak, wiem, wiem o co chodzi, no. No tak, no ale ta osoba, no nie ukrywajmy, ona u- utrzymuje swoją rodzinę ze względu na Kononowicza i w, w innej pracy właśnie.
ja ci powiem wręcz przeciwnie, bez pomocy tych osób, i to mówię obiektywnie, bo ja nie prowadzę kanału Mleczny Człowiek, było wiele osób, które prowadziło, nagrywało filmy z Kononowiczem poprzednio, nie wiem, czy Meksykano, czy Fiodor, i jakoś Kononowicz z tego dużo pieniędzy nie miał, nie? Wręcz przeciwnie, tam była Melina w jego domu i tak dalej, nie? Więc porównując obiektywnie, wiesz, nie mówiąc o jakiejś sytuacji idealnej, tylko o tym, co jest po prostu realnie, to jeżeli ktoś się pojawi i będzie chciał Kononowiczowi zaoferować lepsze warunki, to jak najbardziej popieram, nie?
No, no, Ja już nie widzę właśnie jego właściwości, no ale no dobrze właśnie sobie zarabia na, na, na krzywdzie, na wyzywaniu innych osób.
No ja uważam, że wiesz, bo to, to, to jest takie gadanie zarabia na krzywdzie. Jeżeli znasz kogoś albo sam chcesz pomóc yy, lepiej, w lepszy sposób, to trzymam za ciebie kciuki, no. I za tą osobę, która chce pomóc.
Ja,
Na razie same osoby, które się pojawiały i opowiadały jakieś głupoty o tym, że właśnie Kononowicz, nie wiem czego, zamknąć w szpitalu psychiatrycznym, w kaftanie, nie pokazywać na mieście, nie, nie nagrywać z nim filmów, to na razie właśnie to się okazywało, że na koniec chcą go okraść z majątku i tak dalej, więc nie lubię takich kłamstw po prostu, wiesz.
ja, no ale nie rozumiem, czy tak pytanie Jacka w tych wszystkich jego wymysłach, że on był posłem, nie posłem, no trzeba jednak takiemu, takiemu człowiekowi jednak wytłumaczyć, że, że to, co on twierdzi, no to jest nieprawda, że żyjemy w ogóle w jakiejś innej rzeczywistości. No dla mnie to jest z drugiej strony trochę chore właśnie.
Możesz, możesz próbować, że tak powiem, tłumaczyć mu, natomiast y, to jest na zasadzie, wiesz, różni ludzie opowiadają kłamstwa i niestety widzę, że to daje wyświetlenia, nie, więc co ja poradzę, nie?
No, no dobra, ale ja nie będę jakoś tam...
Ja na przykład jestem przeciwny, żeby jakiś tam obeszczany człowiek z Białegostoku też opowiadał kłamstwo o szkolnej, nie? On cały czas ma ósmy kanał skasowany chyba siedem i cały czas nagrywa, więc ja też nie rozumiem, dlaczego nie siedzi w psychiatryku zamknięty i dlaczego YouTube publikuje filmy z nim. Ja jestem przeciwko, nie?
No, ja wiem, ja wiem właśnie, na początku jakoś no tego Giertana uważałem za jakiegoś normalniejszego człowieka, no ale po tych ostatnich jego ekscesach, no to jednak chyba wszyscy, wszyscy jadą na, na jednym wózku.
No. No.
Dobrze, panie Rafale.
Niestety szkolna, to tutaj trafnie zauważyłeś, ja też to zauważyłem, dla mnie to jest fenomen w ogóle, bo ona przyciąga faktycznie ludzi. No niektórzy mówią, że oglądają to dla śmiechu, dla beki, ale ja widzę, że często to przyciąga osoby, które mają jakieś tam zaburzenia, po prostu, nie wiem, chcą sobie jakieś kompleksy wyrównać, wiesz, i tak dalej, nie chcą się poczuć lepsi dzięki temu, nie? Także to jest
Nie, no wiadomo. Nie dobrze, to nie przedłużając, dziękuję bardzo za rozmowę.
jasne. Mhm. Pozdrawiam, na razie. Cześć.
Dziękuję również.